Jak wygląda weekend Polaków mieszkających za granicą? Chodź z nami, a wszystko Ci pokażemy. Jest to nasz ostatni weekend przed planowanym urlopem, więc mamy sporo rzeczy do załatwienia. Także nie traćmy czasu i ruszajmy. My musieliśmy wcześnie rano wstać, ogarnęliśmy się, no i ruszyliśmy w miasto. A pierwszym naszym celem była krawcowa, bo na urlopie będziemy mieć ślub, co prawda nie nasz, ale idziemy na ślub jako goście. No i właśnie musiałam oddać sukienkę do krawcowej, żeby podcięła mi troszeczkę dół. Troszeczkę mam na myśli jakieś czterdzieści centymetrów. No i oprócz tego podcięcia, to jeszcze z tego pozostałego materiału zrobiła mi dodatkowo torebkę, więc mega fajnie. Dobra, więc sukienka i torebka już są odebrane, więc możemy jechać dalej. Z racji tego, że jest sobota, a my często w weekend nie lubimy robić sobie śniadań, więc postanowiliśmy pojechać na śniadanie na miasto. I tym razem wybraliśmy zupełnie inną knajpkę niż zwykle. Myślę, że tamtą naszą ulubioną jeszcze kiedyś pokażemy, natomiast ta była to taka typowo instagramowa restauracja. Mega mi się podobał tam vibe, był taki trochę paryski. No zresztą, co ja będę tutaj dużo gadać, po prostu zobaczcie sami. Ja zamówiłam sobie pancake'i, no i jak sobie teraz o nich pomyślę, to aż mam ochotę je zjeść. No natomiast Kamil wziął sobie wszystko, co uwielbia, czyli jajecznica, łosoś, pieczywo. No i też to podobno mega smakowało. No ja akurat tego nie próbowałam, ale widziałam, jak to wyglądało. No i sposób podania też robi robotę. No i w tej knajpce akurat byliśmy pierwszy raz, natomiast wiem, że na pewno nie ostatni. Chociaż mamy, tak jak mówiłam, też jeszcze jedną knajpkę ulubioną, więc też na pewno ją jeszcze kiedyś pokażemy. No a my oprócz fancy śniadania wzięliśmy sobie jeszcze mrożone kawki, bo na dworze było bardzo ciepło, więc chociaż w taki sposób mogliśmy się chociaż odrobinę schłodzić. Także my już najedzeni, więc ruszamy dalej, bo dzisiaj mamy plan na cały dzień, więc musimy się naprawdę sprężyć. No a z racji tego, że nasz urlop zaraz się zaczyna, no to musimy jeszcze wstąpić po jakieś symboliczne prezenty dla naszych bliskich. No i uwaga, tutaj już spoiler, na pewno się tego nie spodziewasz, nic żeśmy nie kupili. To znaczy nic dla nich, bo dla siebie akurat kupiliśmy mega dużo rzeczy. Tutaj właśnie weszliśmy do Douglasa, bo Kamil chciał sobie kupić perfumy. No a ja zobaczyłam sobie te y, kredki do brwi, to taki jakby pisak potrójny. No i też stwierdziłam, że muszę je w końcu przetestować, więc ja sobie wzięłam tego y, pena do brwi, natomiast Kamil perfumy. Takie zakupy już żeśmy zrobili dla siebie. No i później uderzyliśmy w stronę Primarka, no bo stwierdziliśmy, że musimy sobie kupić chociaż jakieś t-shirty na wakacje. No i w sumie to ja tutaj sobie nic akurat nie kupiłam oprócz piżamki. Kamil sobie kupił kilka koszulek, no i ja jeszcze przy okazji wzięłam coś tam dla siostry. No ale w zasadzie nie były to zbyt wielkie zakupy, natomiast na końcu filmiku pokażę, co tam dokładnie było, ale nie było to nic specjalnego.
No i po tych udanych zakupach mieliśmy się udać do MediaMarkt, ale po drodze zahaczyliśmy jeszcze o sklep zabawkowy, bo stwierdziłam, że może tam znajdę Labubu, która teraz moja siostra bardzo uwielbia. No niestety, jak się okazało, takich rzeczy nie mieli, ale wzięłam jej jakieś tam inne pierdółki, kupiłam jej jeszcze takiego misiaka, ale nie pamiętam właśnie z jakiej to było firmy, ale to są te takie mega miękkie y, pluszaki, więc tego miśka jej kupiłam, no jeszcze jakieś tam inne pierdoły, natomiast Labubu nie było. No i od razu z tego sklepu przeszliśmy na drugą stronę do MediaMarktu, bo ja chciałam sobie kupić na urlop kamerkę. No i akurat y, tak się stało, że na y, dziale z kamerkami poznałam pana youtubera, y, który właśnie nagrywa też y, filmiki. No i się go zapytałam, jaką on kamerkę poleca i jaką on nagrywa. No natomiast jak mi pokazał y, ten konkretny model, który on ma i zobaczyłam cenę, no to stwierdziłam, że jednak z tą kamerką jeszcze się wstrzymam. Nie jest mi ona aż tak bardzo niezbędna, więc no nic finalnie nie kupiłam. No a jeśli Ty znasz się na kamerkach, no i masz jakąś fajną, godną polecenia, no to koniecznie napisz w komentarzu, a być może bardzo chętnie ją sobie przetestuję. No a my mieliśmy nakupować, a finalnie nie kupiliśmy nic, ani nie kupiliśmy prezentów dla najbliższych, ani nie kupiliśmy kamerki, także wracamy do domu. Po drodze jeszcze zahaczyliśmy o Alberta, żeby kupić sobie chleb na najbliższe dni. No i w zasadzie z zakupów to by było na tyle. Wróciliśmy do domu, zjedliśmy na szybko obiad, no i stwierdziliśmy, że pojedziemy sobie jeszcze na chwilę do Actiona, może tam coś zobaczymy, znajdziemy. No i faktycznie tak też było, kupiliśmy jakieś pierdółki i ja porobiłam takie symboliczne, małe bukieciki dla najbliższych, więc żeby chociaż to było, no mieliśmy oczywiście jeszcze jakiś alkohol i słodycze, ale to zawsze przywozimy to samo, więc tutaj akurat nic się nie zmieniło. No a my już w domu, no i tak jak mówiłam, na szybko jeszcze haul zakupowy. Za dużo tutaj akurat zakupów nie mamy. Tak jak mówiłam, z Douglasa tutaj te perfumy, no i ta kredka do brwi, no i z Primarka trochę ubrań, no i jeszcze ta kiecka i ta torebka od yy, Krawcowej. I w zasadzie z zakupów to by było na tyle. Tak jak mówiłam, mieliśmy mieć cały dzień na shoppingu, a w zasadzie wystarczyło nam kilka godzin i, i tak nic żeśmy nie kupili. Także y, tak miał się zakończyć nasz dzień, ale stwierdziliśmy jeszcze, że na wieczór mamy ochotę porobić coś y, związanego ze sportem. Kamil miał ochotę jechać na rowerze, ja za bardzo nie chciałam, ale ja mogłam pobiegać. No i właśnie tak się umówiliśmy, Kamil jechał na rowerze, ja za nim biegłam, no i pobiegliśmy tutaj do nas na okolice, nad rzeczkę. No i dosłownie nawet nie wiem kiedy, zebrała się taka ulewa i taka burza, że gdy wróciliśmy do domu, byliśmy po prostu cali przemoknięci, yy, więc dobrze, że Kamil miał ten rower, to żeśmy mega szybko akurat wrócili, ale i tak deszcz nas zlał całkowicie, no i od razu musieliśmy iść pod prysznic, bo aż byliśmy przemarznięci z tego deszczu, więc no niestety chyba po prostu nie było nam tego dnia dane ćwiczyć, E, Także po powrocie do domu e, i po wykąpaniu się w ciepłej wodzie ja zaczęłam sobie robić paznokcie e, już, żebym miała gotowe na wyjazd. No i na kolację jeszcze obejrzeliśmy sobie Księżula, no i zamówiliśmy sobie po kebabie, więc mega fajny i produktywny dzień. E, Kebab oczywiście był bardzo dobry, bo jak się naoglądaliśmy Książula, no to oczywiście zgłodnialiśmy w momencie, więc zjedliśmy sobie jeszcze po tym kebabie, no i poszliśmy spać, więc taki był mega intensywny dzień, ale ja właśnie takie dni najbardziej lubię, bo wtedy wiem, że coś się dzieje, no i nie jest mi żal tego dnia. A teraz Ty daj znać w komentarzu, jak u Ciebie wygląda taki typowy, wolny weekend od pracy. Chętnie się dowiem, jak to właśnie u Ciebie wygląda.